Witam wszystkich miłośników szydełkowania na kolejnym moim filmiku. Ostatnio zauważyłam, że pojawiła się moda na takie płaskie zawieszki na choinkę. W czasopismach, które posiadam, właśnie znajduje się sporo schematów na takie małe, płaskie zawieszki, dlatego postanowiłam też pójść w tym kierunku i zrobić dla Was parę. Ta zawieszka składa się tylko z czterech okrążeń, robi się ją bardzo szybko i jest łatwa. Jej średnica to osiem centymetrów. Jeśli Wam się taka zawieszka na choinkę podoba, to zapraszam do zrobienia jej razem ze mną. Rozpoczynam robótkę od zrobienia pętelki. Następnie robię cztery oczka łańcuszka. Zamykam w kółeczko, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Teraz na tym kółeczku będę robiła słupki, które będą oddzielone trzema oczkami łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka jako pierwszy słupek. Następnie drugi słupek. Jednocześnie wyrabiam nadmiar niteczki. Trzy oczka łańcuszka i dwa słupki. Pierwszy i drugi. Trzy oczka łańcuszka i trzecia para słupków. Pierwszy i drugi. I znów trzy oczka łańcuszka i jeszcze trzy takie pary słupków. Proszę sobie zrobić w sumie sześć, sześć takich motywów. Zamykam okrążenie, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe.
Przechodzę do drugiego okrążenia. Robię trzy oczka łańcuszka jako słupek i trzy oczka łańcuszka na poprzeczkę. Na tym drugim słupku robię słupek. Oczko łańcuszka. Przechodzę na łańcuszek i na łańcuszku zrobię dwa słupki łączone górą, czyli przerabiam pierwszy słupek przez dwie nitki, nabieram nitkę na szydełko i przerabiam przez dwie i przez wszystkie. Oczko łańcuszka. Na słupku kolejnym, tutaj mam parę słupków, na pierwszym słupku robię słupek. Trzy oczka łańcuszka. Na drugim słupku słupek. Oczko łańcuszka. Na tym łańcuszku robię dwa słupki łączone górą, czyli przerabiam przez dwie nitki, dwie nitki zostawiam na szydełku, nabieram słupek, nabieram nitkę, przeciąg-, przerabiam przez e, dwie nitki i przez wszystko. I oczko łańcuszka. Przechodzę na słupek, robię słupek. Trzy oczka łańcuszka. Na kolejnym słupku słupek. Oczko łańcuszka. Na łańcuszku dwa słupki łączone górą, czyli przerabiam przez dwie nitki, dwie nitki zostawiam, nabieram nitkę na szydełko, przerabiam przez dwie i przez wszystkie. I oczko łańcuszka. I tak całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się w trzecie oczko łańcuszka i robię oczko ścisłe. Przechodzę do trzeciego okrążenia. Robię cztery oczka łańcuszka jako słupek podwójnie nawijany.
Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, wbijam się w kolejny słupek i tutaj robię słupek podwójnie nawijany. Przerabiam przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez wszystkie. Pięć oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i wbijam się jeszcze raz ten słupek. I przerabiam słupek podwójnie nawijany przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez wszystko. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko. Omijam teraz te słupki, które były łączone górą. Wbijam się w następny słupek za nimi i przerabiam słupek podwójnie nawijany przez dwie, przez dwie i przez wszystko. Pięć oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko. Wbijam się jeszcze raz w ten sam słupek, co poprzednio i robię słupek podwójnie nawijany przez dwie nitki, przez dwie i przez dwie. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko. I teraz jeszcze wejrzę, zobaczę tutaj na... Przechodzę na kolejny słupek i robię słupek podwójnie nawijany przez dwie, przez dwie i przez dwie. Następnie robię pięć oczek łańcuszka. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko i wbijam się jeszcze raz w ten sam słupek i robię słupek podwójnie nawijany przez dwie nitki, przez dwie nitki i przez wszystkie. I tak całe okrążenie. Zamknęłam okrążenie i teraz sobie zmienię kolor. Robię oczko łańcuszka. Oczkiem ścisłym przechodzę na ten łańcuszek tutaj i będę robiła na każdym tym łańcuszku po cztery półsłupki.
Oczko łańcuszka jako pierwszy półsłupek, drugi, trzeci i czwarty. Przechodzę od razu na kolejny łańcuszek i robię cztery półsłupki. I znów na kolejny robię cztery półsłupki. I znów cztery półsłupki. Na każdym łańcuszku cztery półsłupki. Tutaj może zrobię zawieszkę, czyli zrobię dwa półsłupki i dwadzieścia pięć oczek łańcuszka. Nie, raczej zrobię dwadzieścia, dwadzieścia, bo to starczy. I robię tak jak pikotek, oczko ścisłe. I dalej robię dwa półsłupki. I tak do końca okrążenia. Wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka, zamykam okrążenie, robię oczko ścisłe, jeszcze oczko jedno, odcinam nitkę, wrobię i tak. Teraz ją wykrochmalę, wysuszę i będzie taka zawieszka. Jeśli Wam się mój filmik podobał, to proszę o subskrypcję, za które bardzo dziękuję. Dziękuję za komentarze, lajki i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.